Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kalkulatorze, który pokaże Ci opłacalność przechodzenia z umowy o pracę na działalność gospodarczą. Nie, nie zawsze i nie, nie dla każdego jest to opłacalne. Będę starał się tutaj obronić taką moją tezę, że granicą opłacalności jest wystawienie faktury na przynajmniej jedenaście tysięcy, może nawet więcej złotych, ale do rzeczy. W tym wpisie blogowym, w tym podcaście możesz obejrzeć sobie kalkulator, który składa się z dwóch arkuszy. W pierwszej części zajmiemy się porównaniem tej działalności, w drugiej wytłumaczę zawiłości związane z tematem z zusem. Dlaczego to jest tak ważne? Ponieważ czasem przedsiębiorcy kuszą naszych potencjalnych pracowników otwarciem działalności gospodarczej, mówiąc, wiesz, na początku nie będziesz płacił żadnego zusu, później będziesz płacił preferencyjny ZUS mały, a dopiero tam za jakiś czas to wtedy będziemy się martwić, zapłacisz ten ZUS większy. Więc ja może pokażę od samego początku, jeśli przedsiębiorca miałby założyć normalną działalność i wystawiać faktury, byłby na tak zwanym dużym zusie. Ten duży ZUS z chorobowym razem wynosi tysiąc czterysta osiemnaście złotych dla dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tutaj mamy podręczną tabelkę, w której są podane składki zusu, zdrowotne na ryczałcie, wynagrodzenie prognozowane. W przypadku podstawy składek zusu tych standardowych jest to sześćdziesiąt procent tego wynagrodzenia podstawowego, a w przypadku zusu preferencyjnego jest to trzydzieści procent najniższej krajowej, czyli od lipca trzy tysiące sześćdziesiąt złotych. Ponieważ w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim dwukrotnie zmieni się preferencyjny ZUS z chorobowym i bezchorobowego tutaj, ja przyjąłem już ten, który będzie miał miejsce od lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jeśli będziesz potrzebować aktualny kalkulator w przyszłym roku, dwa tysiące dwudziestym czwartym, dwudziestym piątym, wejdź w ten artykuł, dlatego że tam go uaktualnię. Co tutaj trzeba zrobić? Przede wszystkim wypełnić te pola, które tutaj są <clears throat> takim kolorkiem, no właśnie jakim, <laughs> faceci. Wpisujemy sobie stawkę brutto i tutaj ten kalkulator nam bardzo szybko wyliczy nasze wynagrodzenie. Ja przyjąłem bardzo podstawowe rzeczy. Jeśli chciałbyś się zagłębić w szczegółowe rozliczenia, to tutaj masz cały zestaw przydatnych linków, czyli możesz sobie przejść na poradnik przedsiębiorcy, wpisać sobie wynagrodzenie brutto, dajmy na to pięć tysięcy złotych i pojawi się nam dokładnie taka kwota jak w moim kalkulatorze. Natomiast jeśli są jakieś parametry, bo może nie skończyłeś dwudziestego szóstego roku życia i jesteś zwolniony z P I T, to tutaj możesz sobie to poustawiać. Może masz wyższe koszty uzyskania przychodu niż dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie, to też możesz to poustawiać. Być może masz jakieś ulgi podatkowe, więc tu to Ci pokażę dokładnie poradnik przedsiębiorcy <clears throat> i ten kalkulator. U mnie w moim kalkulatorze są proste elementy. Od tej kwoty pracodawca odprowadzi jeszcze do zusu dwadzieścia przecinek czterdzieści osiem, Ty ze swojej składki, znaczy pracodawca za Ciebie odprowadzi trzynaście siedemdziesiąt jeden, więc tyle pójdzie z tej kwoty do zusu. To minus to tutaj pomnożone razy dziewięć procent, ale nie mniej niż trzysta czternaście złotych i dziesięć groszy trafi do też zusu jako składka zdrowotna. No i z tego, co zostaje, będzie zapłacony P I T. Ja tutaj wpisałem, może zobaczyć, dwieście pięćdziesiąt i dwieście pięćdziesiąt. To są koszty standardowe uzyskania przychodu, czyli jeśli Twój zakład pracy jest w tej miejscowości, w której mieszkasz. Jeśli dojeżdżasz do pracy, to tutaj możesz ręcznie sobie zmienić kwotę na trzysta złotych. To jest taka drobna różnica. No i z tej kwoty zostaje nam trzy tysiące siedemset trzydzieści osiem. Warto również wiedzieć, że poza tą kwotą, gdybyśmy się pochorowali, to za każdy dzień otrzymamy od tego prawdopodobnie sto piętnaście złotych. To będzie zależało od kilku składników, ale mamy tutaj wzór wynagrodzenie brutto nasze pomniejszone o te trzynaście siedemdziesiąt jeden razy osiemdziesiąt procent, jeśli to nie był wypadek ani ciąża, czyli jakaś taka normalna przeziębienie, podzielone na trzydzieści dni, więc za każdy dzień przysługuje nam takie, takie chorobowe i z tej kwoty jeszcze ze strony pracodawcy i pracownika taka kwota dziewięćset siedemdziesiąt sześć złotych w tym przypadku trafi jeszcze na nasze konto emerytalne i w przyszłości zwaloryzowane będzie nam wypłacane na emeryturze, oczywiście jeśli, jeśli dożyjemy. Mówię o tym dlatego, że w przypadku przedsiębiorców to, ile będzie na emeryturę odkładane, to dalej jest ten sam współczynnik, natomiast albo on jest mnożony razy tą składkę dziewiętnaście pięćdziesiąt osiem, albo razy tysiąc osiemdziesiąt, to jest trzydzieści procent z najniższej krajowej, więc tutaj, kiedy zmienimy sobie składki, to zniknie nam element związany z emeryturą na przykład, lub jeśli będziemy płacić niższe preferencyjne stawki, to na emeryturę trafi nam, e, trafi nam mniej. Chorobowe, no zawsze będzie też mniejsze. Tutaj mamy wzór i możemy sobie kliknąć na zieloną linię i poczytać o tym chorobowym. Będzie też, ta składka będzie niższa, dlatego że ona będzie zależała od tego, od jakiej podstawy my odprowadzamy tą składkę, tą składkę chorobową. Więc zmieniamy te kwoty. No i teraz w przypadku naszych dochodów, jeśli założymy działalność, możemy wybrać ryczałt. Wtedy zapłacimy stałą, stały ZUS, stałą zdrowotną na ryczałcie w zależności od tego, w jakich jesteśmy progach. Tutaj mamy kwoty składki zdrowotnej w zależności od przychodu rocznego i zapłacimy sobie P I T, który będzie zależny przede wszystkim od naszego ryczałtu, który, od stawki ryczałtu, którą musi-, możemy sobie wybrać z listy. Natomiast tutaj, gdzie mamy księgowość Infor, jak sobie na to klikniemy, no to mamy całą listę działalności, które mogą być na ryczałcie, yy, i stawki tego, stawki tego ryczałtu, więc tutaj dobrze jest się zapoznać. Czasem przedsiębiorcy namawiają pracowników, żeby otworzyli dział-, wynajem biura, co tak jest trochę naciągane w przypadku na przykład sprzedaży i może to, może to podpaść, więc zawsze proponuję, żeby jednak robić to uczciwie, tak żeby można było się przed urzędnikiem skarbowym wytłumaczyć. Kilka przykładów. Handel towarami pięć i pół procent, usługi budowla-, remontowo-budowlane osiem i pół procent, usługi kosmetyczne, fryzjerskie dwanaście procent, pośrednictwo w sprzedaży piętnaście procent, moje doradztwo biznesowe i tak dalej, i tak dalej. Więc trzeba zmienić staw, y, ryczałt wybrać i wybrać sobie ZUS. Y, Tutaj te ZUSy pozostałe się zaczytają z tego, co my tutaj zmienimy, więc wypełniamy tylko te trzy pola. W przypadku liniówki dziewiętnaście procent płacimy P I T u od naszego dochodu minus ZUS, cztery przecinek dziewięć zdrowotnej, ale nie mniej niż trzysta czternaście. W przypadku ska-, skali bardzo podobnie rozliczamy się jak na umowie o pracę, ale tutaj mamy troszkę inny ZUS, on nie jest proporcjonalny. No i teraz widzimy, że przy takim dochodzie i przy takim ZUS-ie lepiej siedzieć na etacie. Kiedy warto założyć działalność? Wtedy, kiedy ten ZUS będzie na przykład preferencyjny, niższy i zawsze sobie trzeba zadać pytanie, czy na etacie pewne cztery tysiące siedemset plus na emeryturę plus chorobowe versus cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt i bez emerytury, bez dodatkowych pieniędzy i bez chorobowego, czy nam się to opłaca. I tutaj tak w ten sposób trzeba się tym pobawić. Idźmy dalej, wpiszmy sobie tutaj osiem tysięcy złotych, zostaje nam pięć tysięcy siedemset na rękę, na ryczałcie przy tych parametrach pięć tysięcy czterysta, pięć tysięcy czterysta i analogicznie, jeśli obniżymy sobie ten ZUS, bo się okaże, że możemy skorzystać, y, z niższego, no to wtedy być może ryczałt albo jakaś inna działalność miałaby większy sens. Dlaczego jedenaście tysięcy? Już powtarzam, jedenaście tysięcy złotych sobie wpisujemy. Yy, wybieram normalny ZUS, taki, który większość przedsiębiorców sobie płaci. No i pokazuje nam się kwota siedem tysięcy osiemset, liniowy siedem i pół, czyli mniej, i skala siedem tysięcy osiemset sześćdziesiąt. To są bardzo porównywalne kwoty. Tutaj, tak jak powtarzam, wszystko zależy od tego, jaką sobie stawkę ryczałtu wymyślimy. Dlatego jeżeli moja wielka rada jest, jeżeli ktoś z Was planuje zejść z etatu i otworzyć działalność gospodarczą, a masz dobry, pewny etat, to naprawdę hmm, mocno bym się zastanowił przy dochodach poniżej jedenastu tysięcy, czy ruszać się z tej ciepłej posadzki, posadki i iść na niepewny, yy, działalność gospodarczą, czy nie lepiej po prostu zostać. Ja uważam, że naprawdę jeśli ktoś ma zagwarantowany miesięczny dochód dwanaście trzynaście tysięcy i lepiej zainwestuje swoje pieniądze, niewielkie, yy, w porównaniu z tego, jak to zrobi ZUS, no to może Warto byłoby otworzyć swoją działalność. Także pobaw się tym kalkulatorem. Co ważne, tutaj masz również link do książki. Jeśli będziesz planować działalność gospodarczą, to koniecznie zainwestuj sobie w porcję wiedzy, czyli w książkę Budżet firmowy. Znajdziesz ją na mojej głównej stronie. Adam Grzesik, tutaj na dole strony, kiedy to nagrywam. Oczywiście znajdziesz sobie tą książkę, jeszcze są, jeszcze jest w sprzedaży. To jest taka pierwsza część i na tym jakby możesz zakończyć słuchanie mnie, ale możesz przejść dalej do drugiej części, w której chciałbym Ci pokazać kalkulator zusu. Chwila przerwy, jeśli chodzi o muzę. Ok, moi drodzy, tutaj mam kalkulator zusu, dlatego że czasem przedsiębiorcy, czasem szczególnie początkujące osoby podpytują się, co można się, jak można zoptymalizować się, czy, czy, jakie, co nas czeka w zusie. Po pierwsze, można skorzystać z tak zwanych, z tak zwanych preferencyjnych stawek, ja za moment się nimi zajmę, natomiast ZUS dzieli sobie nas jako płatników składek na kilka grup. Grupa druga to jest tak zwany standardowy ZUS. On jest zawsze określany jako podstawa. Jest to sześćdziesiąt procent wynagrodzenia prognozowanego. Dla dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jest to taka kwota, więc sześćdziesiąt procent razy ta kwota daje nam, e, informację o tym, od jakiej podstawy składki wynagrodzenia, <clears throat> w cudzysłowie, jest naliczany nasz ZUS dla nas, ale również dla osób współpracujących, jeśli nasze dziecko pełnoletnie lub mąż albo żona odbiera pocztę z zusu, no to już jest osobą współpracującą i za taką osobę, mając firmę, należałoby również odprowadzić składki. Mamy tutaj kilka składek. Jest składka emerytalna w wysokości od przedsi-, dla przedsiębiorców dziewiętnaście pięćdziesiąt dwa, więc po prostu mnożymy tą podstawę razy tą składkę. Rentowa osiem procent, wypadkowa, ona jest ustalana co roku, ale najczęściej dla zdecydowanej większości podatników wynosi jeden przecinek sześćdziesiąt siedem. No cóż, mając działalność, musimy się dołożyć do Funduszu Pracy i Funduszu Solidarnościowego dwa czterdzieści pięć, czyli podstawa razy to i musimy sobie to zapłacić i dobrowolne mamy chorobowe w wysokości analogicznej dwa czterdzieści pięć, za to możemy liczyć na wynagrodzenie chorobowe od dziewięćdziesiątego dnia płacenia składek i nie opóźniania się w tych składkach. A więc na ten najbliższy rok suma z chorobowym wynosi tysiąc czterysta osiemnaście, bez chorobowego tysiąc trzysta szesnaście. Mam nadzieję, że już wiesz, skąd się to bierze. No właśnie. Tyle wystarczy braw dla zusu. Teraz co można, co może się jeszcze innego wydarzyć? Istnieje coś takiego jak preferencyjne składki ZUS, a więc nie prowadziłeś w ciągu pięciu ostatnich lat, czyli sześćdziesięciu miesięcy wstecz, żadnej działalności. Otwierasz działalność, ale nie pracujesz dla byłego pracodawcy. To znaczy, no, możesz mu wystawić jakąś fakturę, ale generalnie nie jest to twoje podstawowe źródło zarabiania. Wystawiasz innym po prostu fakturę, a dodatkowo temu pracodawcy. Co ważne, wykonywanie w bieżącym lub poprzednim roku na podstawie umowy o pracę czynności, które wchodzą w skład prowadzonej działalności przed tym dniem, czyli jeśli robiłeś to samo i nagle otwierasz działalność gospodarczą, no, robisz to samo na umowie o pracę, no to sorry, nie będziesz mieć już tej zniżki. No i również jeśli chcesz się wymiksować ze spółki cywilnej, mówisz, a to ja sobie otworzę <laughs> działalność i będę miał niższy ZUS, niestety to Cię nie czeka, więc mamy tutaj taką ważną dosyć uwagę. I powiedziałem na początku, że możemy, właśnie, że możemy, dobra, <laughs> już wyłączamy syrenę, e, skorzystać przez pięć i pół roku z niższej składki. Po pierwsze, pierwsze sześć miesięcy to jest dobrowolne, preferencyjne składki na ZUS, nie, czyli można z tego skorzystać, ale nie trzeba. Więc przez pierwsze sześć miesięcy w ogóle nie płacimy zusu, jesteśmy zwolnieni od momentu otwarcia działalności, oczywiście spełniając te warunki. Niestety zdrowotna jest obowiązkowa, ale w kieszeni zostaje nam te miesięcznie tysiąc czterysta, tysiąc sześćset. Po szóstym miesiącu przez kolejne dwadzieścia cztery miesiące, a więc mamy już dwa i pół roku, dalej zawsze będziemy płacić zdrowotną, możemy skorzystać z tak zwanej, z, z tak zwanego preferencyjnego zusu, więc jest to tutaj ten element, grupa pierwsza, pierwsze dwadzieścia cztery miesiące po sześciu miesiącach. I tutaj mamy trzydzieści procent od minimalnego wynagrodzenia. Ja, y, akurat dla specyficznego może dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przez pierwsze pół roku jest tyle wynosi minimalne wynagrodzenie, więc trzydzieści procent widzimy, to jest kwota tysiąc czterdzieści siedem, później będzie tysiąc czterdzieści osiem. Z tego mnożąc dokładnie, tak jak widzicie tutaj te skła-, robią nam się składki i e, ja wprawdzie nie jestem kadrowym, ale według mojej najlepszej wiedzy, mm, oczywiście to trzeba skontakt-, skonsultuj to ze swoim kadrowym ewentualnie, w przypadku preferencyjnego, tutaj tych składek preferencyjnych i oczywiście sześciu miesięcy bez zusu, nie musimy, nie musisz opłacać Funduszu Pracy i Funduszu Solidarnościowego, więc tutaj się pojawia też pewna luka. No i znowu, w przypadku, e, chorobowego jest w pierwszym półroczu jest to taka kwota, bezchorobowego taka, w drugim półroczu z chorobowym, bez chorobowego. No cóż, minęło już nam sześć miesięcy, dwadzieścia cztery, czyli minęło już dwa i pół roku i dalej możemy skorzystać, znaczy podatnik może skorzystać z tak zwanego zusu, tutaj dopiszmy sobie, zusu plus to są po minięciu można jeszcze przez trzy lata, ale maks nie więcej niż pięć lat na, te, na tą ulgę i na tą, to są te, yy, dwa, dwie, znaczy dwie ulgi, które aktualnie teraz funkcjonują. Może być tak zwany mały ZUS. I tutaj w tym małym zusie istnieje pojęcie minimum i maksimum. Minimum to jest to minimalna podstawa, o której tutaj pisaliśmy i trzeba by sobie ją zapłacić, ale maksimum jest tu, więc ten podatnik na małym zusie zapłaci nie mniej niż te, niż te składki i nie więcej niż ta składka.
Cóż, to nie może być proste. Trzeba sobie, tutaj macie link, trzeba sobie wskoczyć do naszego cudownego zusu i wpisać sobie, czego możesz się spodziewać, w zależności jak jesteś opodatkowany. No i przyjmijmy, że na przykład ktoś jest na ryczałcie i uzyskał sprzedaż, przychód roczny mniejszy niż sto tysięcy, sto tysięcy złotych. No i oczywiście trzeba jeszcze wpisać liczbę dni, ile byliśmy w poprzednim roku tutaj. No i wtedy nam kalkulator wylicza, wylicza, maszyna losująca, pojawiają się współczynniki i dokładnie z tego trzeba sobie ten ZUS wpisać, więc kwota, którą ja tutaj wpisałem, dotyczy tego, co uzyskamy z kalkulatora, dlatego jest tutaj takim kolorkiem, który trzeba wypełnić. W związku z tym od tej kwoty będziemy mieli liczone składki już z Funduszem Pracy i z Funduszem Solidarnościowym i zostanie zapłacony taki, a nie inny ZUS. To, o czym trzeba pamiętać, kryterium dochodu to jest rok poprzedni i kryte-, dochodu, czyli to, ile nam zostało. Natomiast kryterium przychodowe, sprzedażowe maksymalnie do stu dwudziestu tysięcy rocznie, a więc Twoje przychody nie mogą przekroczyć dziesięć tysięcy średnio, dziesięć tysięcy miesięcznie lub pięciu lat na te obie ulgi. No i zostaje jeszcze jeden element, ewentualnie działalność nierejestrowana, natomiast na dzień dzisiejszy, y, ona jest, y, czyli omijamy wszystkie, ym, składki zdrowotne, zusowskie, wtedy, kiedy ona będzie mniejsza niż połowa najniższego wynagrodzenia, więc jeśli robisz jakąś małą dziubaninę i mm, udokumentujesz tam powiedzmy do tysiąca ośmiuset w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, no to, y, jesteś zwolniony z zusu. Istnieją pewne dzisiaj takie rzeczy, żeby tutaj podnieść to do siedemdziesięciu pięciu procent. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, więc starałem się w ten sposób wytłumaczyć, jak, na co możesz liczyć, kiedy możesz liczyć. E, masz tutaj linki w tym kalkulatorze, masz tutaj drugą zakładkę dotyczącą opłacalności, czy progu, kiedy się opłaca przejść na, e, działalność gospodarczą, ale podsumowując, jeśli jesteś osobą, która uwielbia to, co robi, e, nie chce zajmować się sprzedażą, nie chce zajmować się pracownikami, no to po prostu według mnie rozważyłbym jednak element związany z etatem i gdzieś tam z boku starałbym się pomału dorabiać, żeby nie musieć opłacać zusu. Życzę Ci wszystkiego zyskownego i zapraszam Cię po najlepszą biznesową książkę dotyczącą budżetowania, czyli po książkę Budżet Firmowy. Wszystkiego zyskownego w pełnym zdrowiu.